Tutaj oglądają nas, nas jakieś czytelniczki, które no, widzą w sobie podobieństwo do Marceli, no to ja proszę się odzywać, ja wykorzystam e, w kolejnej historii. Jak ja jeszcze to rozkręcę, to ja nie wiem, czy, <laughs> czy one wrócą, czy się z tego kryminał nie zrobi na sam koniec.
Czy one żywe wrócą? Dzień dobry, szanowni książkożercy. Dzisiaj debiut i debiutant. Bardzo lubimy takie sytuacje, bo jak jest debiut i nie wiemy, czego się możemy po debiucie i debiutancie spodziewać. Panie Michale, witam pana serdecznie.
Witam, dzień dobry.
W studiu jest z nami pan Michał Krawczyk, autor takiej oto książki. Czy to przypadek, że tu jest? Nie sądzę. I żeby wprowadzić państwa i pana w klimat książki i tej całej naszej rozmowy, zadam następujące pytanie. Gdyby wypełnił pan quiz, jaką pizzą jesteś, to co by panu wyszło?
Cztery sery. <laughs> Czyli mis, miszmasz e, wszystkiego. Miszmasz wszystkiego.
Cztery sery, okej. Nie spodziewałam się, że tak szybko <laughs> uzyskam odpowiedź. Żeby się przekonać, dlaczego to pytanie wprowadza w klimat książki, muszą państwo przeczytać. Naturalnie ja państwu tego dalej ułatwiać nie będę. Jak doszło do tego, że książka Przypadek nie sądzę pojawiła się na rynku?
E, książkę skończyłem już dawno, bo e, no tak w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale ta książka powstawała tak zupełnie tylko i wyłącznie po to, żebym ja sprawdził siebie, czy potrafię pisać. Więc tak pomyślałem sobie, napędzony wiadomościami od moich przyjaciół, którzy mówili: Michał, powinieneś napisać e, książkę, komedię, bo, bo jesteś taki śmieszny, tak, tak fajnie opowiadasz, więc, więc spróbuj, spróbuj napisać powieść. Na początku nie brałem kompletnie pod uwagę e, tych wiadomości. Myślałem, że no, no nie, no gdzie ja, e, prosty, prosty chłop do, do napisania powieści, bo mi się zawsze wydawało, że, że książki to piszą tacy ludzie już bardzo mądrzy, a nie taki, taki ktoś jak ja. Ale po tym, jak rzeczywiście coraz częściej słyszałem od moich przyjaciół, e, Michał, napisz, postanowiłem zebrać się w sobie, otworzyć Worda, napisać rozdział pierwszy i pisać. I pisałem, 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 przekonywując się coraz bardziej, że, no, że ta historia rzeczywiście splata się w całość. Fajny czas spędzam przy, przy pisaniu. Pisałem, pisałem przez kilka miesięcy, często z przerwami. I jak już tą książkę skończyłem, postanowiłem wysłać do kilku wydawnictw, żeby po prostu przekonać się, czy, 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 coś, czy coś z niej yy, nadaje się do publikacji. Yy, Natomiast otrzymałem yy, odpowiedzi dotyczące współfinansowania książki, wydania książki, czyli część yy, Finansowania ponosi wydawnictwo, część autor. Bardzo fajna opcja. Natomiast ja y, też zaczynając pracę nad książką, chciałem, jeśli już doszłoby do wydania, wydać ją w modelu tradycyjnym. Czyli wysłać do wydawnictwa, dostać odpowiedź: tak, panie Michale, widzimy potencjał, bierzemy, wydajemy. No i niestety odmówiłem tych propozycji współfinansowania, bo też trochę to, to było, tak sobie myślałem, że no nie chcę sobie kupować marzeń. Trochę tak, tak sobie pomyślałem i schowałem e, na komputerze gdzieś tam do, do moich plików Przypadek nie sądzę. No i nadarzyła się okazja we wrześniu dwa tysiące dwudziestego, gdy siedząc w domu, przeglądając Facebooka, trafiłem na ogłoszenie wydawnictwa Dlaczemu, w którym ogłosili nabór propozycji wydawniczych. I pomyślałem sobie, no Michał, chcesz wydać książkę? No bo chcesz. Tak sobie sam zadawałem, zadawałem pytania. Eee, I pomyślałem sobie, że to jest chyba ten czas, trzeba ją z, z tego komputera odnaleźć. No i nadesłałem, po prostu to się bardzo szybko wydarzyło. Nadesłałem tą książkę do, do wydawnictwa jako odpowiedź na, na ogłoszenie. No i po tygodniu dostałem odpowiedź, że tak, jesteśmy zainteresowani, no i już zaczęło się dziać. Jestem, finalnie jestem tutaj w fanbooku państwa i, i mam, mam możliwość tę książkę pokazać e, widzom, czytelnikom e, miesięcznika.
A proszę powiedzieć tak, co, co było pierwsze? No bo rozumiem, że znajomi mówili Michał napisz, Michał napisz, no ale no to co pan najpierw wymyślił?
Ryśka.
Ryśka.
<laughs>
Ryśka, Rysiek, proszę państwa, Rysiek Kociokwik jest powiedzmy głównym bohaterem tej, tej książki. To, że nazywa się Kociokwik, oczywiście nie jest przypadkiem. Pan autor uwielbia bawić się w nazwiska znaczące tak zwane. Myślę, że ma pan niezłą frajdę przy tej okazji, wymyślając je, prawda?
Oj tak, pisanie, pisanie komedii, pisanie przypadku było dla mnie placem zabaw. To jest niesamowity czas dla mnie też podczas pracy nad książką, gdzie ja nie wiem, co się wydarzy, bo ja nie, nie znam zakończenia, ja nie wiem, co będzie w kolejnym rozdziale. Ja wysyłając nową powieść do wydawcy, ja jeszcze dzień wcześniej nie wiedziałem, jakie będzie zakończenie. Ja wstaję rano, otwieram e, Worda, widzę ten rozdział i, i, i po prostu wokół tego sobie, sobie układam tą historię, więc to, że przypadek wyszedł tak, jak wyszedł i tam się tyle rzeczy wydarzyło u moich bohaterów, to jest tylko i wyłącznie e, no, mój, mój wymysł, a, a to nie było zaplanowane, więc sam jestem zaskoczony, że tak tam się dużo rzeczy działo.
No, dzieje się istotnie bardzo wiele. Mm, czyli tak, pierwszy był Rysiek.
Tak.
E, I można powiedzieć, że to on pana poprowadził w tę historię, tak?
Tak.
No Rysiek, proszę państwa, fajny facet, strasznie fantastyczny. Więc skoro przy nim jesteśmy, to ja się zastanawiam nad taką rzeczą, no bo tu państwu troszkę zdradzę, że Rysiek to jest taki gość, który na kurzajki zaleca sprzątanie, a na egzemę szybki rozwód.
To jest człowiek wielu talentów, ale nieodkrytych głównie. Wielki pechowiec, któremu po prostu nic w życiu nie wychodzi. I zmierzam do pytania, czy nie bał się pan, że... Bo w końcu ci pana bohaterowie, oni nie są tytanami intelektu, co tu dużo gadać.
Mhm.
W zasadzie ani jedna osoba tam nie jest jakoś specjalnie życiowo, no może, może z jednym wyjątkiem zorientowana. Czy nie bał się pan, że my nie polubimy takich, no taki, taki dramat osobowy jak Rysiek?
Takich, takich niewypałów.
<laughs> Tak. Tak.
Właśnie ja tworząc, tworząc Przypadek, no chciałem tych bohaterów właśnie w taki sposób pokazać, czyli trochę no tak nieradzących sobie w życiu i też z ogromnym pechem, bo wydaje mi się, że, że my jako czytelnicy ludzie, no lubimy w książkach czytać, jak ktoś sobie nie układa życia, żeby potem jakoś w tej całej historii y, móc kibicować temu bohaterowi, napędzać, y, napędzać go do działania, też trzymać za niego kciuki, żeby mu w tym, w tym finale się wydarzyło. Ale czy moim bohaterom się, się na końcu uda, no to trzeba, trzeba przeczytać. Ale, ale wydawało mi się, że jeżeli chodzi o komedię, no to muszę jakoś tych bohaterów przerysować, nadać im y, takich bardzo karykaturalnych cech, y, umieścić ich trochę, ich życie, no trochę w taki, no nie ba- na pewno nie bańce, tylko no w, w takich trudnościach, dużo im tych trudności w życiu zagwarantować w całej historii, żeby, żeby potem jakoś czytelnik czytający tę historię mógł kibicować.
To się z pewnością udało. Natomiast zastanawia mnie jeszcze jedna rzecz, bo rozumiem, że po prostu komedia obyczajowa to jest coś, co leży w pana charakterze po prostu, tak?
Tak.
Ale też jest to taki gatunek, który jest popularny, ma swoich odbiorców, więc z jednej strony dla autora dobrze, bo my, czytelnicy, przywykliśmy, lubimy się bawić razem w tej piaskownicy, którą nam oferują autorzy.
Mhm. Tak, dokładnie tak.
Natomiast jest też spora konkurencja.
Mhm.
Jakie były pana wobec tego odczucia czy obawy, a może powiedział pan sobie, będę lepszy niż oni?
Nie, ja w ogóle nie, nie mam zamiaru się z nikim ścigać. E, ja nie wiedziałem, że w ogóle z tą książką e, tak się uda. To znaczy nie wiedziałem, że... To znaczy powiem, powiem tak. E, jak już dochodziło, miałem umowę wydawniczą e, w rękach i wiedziałem, że ta książka się ukaże, to tak sobie pomyślałem, że ona tak jakoś e, bez echa przejdzie na tym rynku wydawniczym, bo często z debiutami tak, tak niestety jest, że, że debiuty przepadają w, w ilości nowości, ale także w ilości, dużej ilości znanych nazwisk. Więc tak nie brałem kompletnie pod uwagę tego, że rzeczywiście będę mieć, będę zapraszany między innymi tutaj do, do Państwa, do Fanbooka i będę rzeczywiście widoczny na rynku. Ale pisząc Kompletnie nie, nie myślałem o tym, kto wydaje komedię na rynku, że jest jakaś konkurencja. Myślę, że właśnie o to chodzi, żeby, żeby pisać to co, to, co tutaj jest w sercu. Czyli mi w sercu na razie, na razie gra komedia. Też jestem w takim okresie życia, że, że, że jest fajnie, jest pozytywnie, więc, więc tylko się cieszyć i przelewać do książek e, tę radość. E, ale nie mam zamiaru tutaj z nikim, z nikim rywalizować. E, Moim celem jest tylko i wyłącznie pisanie, zdobywanie czytelników, a naprawdę mam już masę czytelników, którzy codziennie piszą mi w wiadomościach na, na Instagramie: Michał, kiedy, kiedy coś kolejnego, kiedy znowu przeczytamy. Książka, książka pojawiła się w przedsprzedaży w grudniu, z oficjalną premierą w styczniu. I już dziesiątego grudnia, czyli gdy, gdy książka już trafiła do pierwszych czytelników, ja już jedenastego grudnia miałem informa- wiadomości od czytelników, Michał, kiedy następna książka. Więc, <laughs> więc jestem, na, jestem napędzony i nie mam nawet, nawet czasu tutaj komuś zazdrościć i, i ścigać się.
Sytuacja marzeń w gruncie rzeczy, prawda?
Po prostu no mam, mam, mam ochotę ogromną pisać i, i tych czytelników zdobywać, ale także czytać pozostałych autorów, pisarzy, bo też ja wcześniej przecież dopóki, dopóki ta książka się nie ukazała, to ja byłem na, w Warszawie na wszystkich spotkaniach autorskich u, u różnych bohaterów i, i też komedii, komedii kryminalnych i, i powieści obyczajowych, więc tutaj się, się mocno, mocno wspieramy.
No i fantastycznie, że tak jest. Ciekawe, co mówią oni o, młodo, o młodym konkurencie, który im rośnie. Na pewno oficjalnie powiedzieliby, gdybym zadała to pytanie, że oczywiście cieszymy się, poszerza się rynek, czytelnicy się wzbogacają, młode pokolenie, tak, na pewno, a gdzieś tam może wewnętrznie w duchu myślą sobie, kurczę, taki młody Michał przychodzi i nam tutaj miesza w naszym, na naszym podwórku.
Chcę, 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 chcę namieszać, no nie, no myślę, że, że nie namieszam, po prostu e, no jakoś tak, to jakoś tak wyszło, no nie wiem, nie wiem, co mam powie- <laughs> powiedzieć.
<laughs> Tak wyszło. Nie, dobrze, dobrze. To wróćmy na chwilę już nie do samego procesu twórczego, jak do tego doszło, tylko do sedna pana książki.
Mhm. Mhm.
Czy był pan kiedyś na dancingu seniorów?
Byłem na imprezie senioralnej, ale nieco spokojnej niż, taka, niż, niż na takiej, która została opisana w książce. Była poezja, e, był taniec, były skrzypce, no ale nie było, nie było taczki. <laughs>
Nie było taczki, nie było babci Marceli, która rozkręciła imprezę.
I nie było, nie było babci Marceli.
Czy spotkał pan w życiu taką istotę, jak pan opisał tutaj?
Niestety nie, chociaż, chociaż e, kilka czytelniczek po przeczytaniu i poznaniu e, Marceli, czyli naszej, naszej babci tutaj z przypadku, e, no powiedziało, e, napisało mi w wiadomościach, że e, na przykład mama jednej z czytelniczek no e, też przekopałaby e, ogródek w obcasach.
Nie. <laughs>
No Marcela myślę, że też przekopałaby ogródek w obcasach, więc...
Ona by przekopała ten ogródek w bikini, proszę pana.
Na pewno. <laughs> Gdyby było lato, na pewno. Gdyby było lato, lato na pewno, ale nie spotkałem, nie spotkałem takiej pani. Oczywiście spotyka się starsze, starsze panie, starszych, starszych dziadków, bardzo aktywnych, żywiołowych, no ale nie tak aktywnych jak tutaj nasza, nasza bohaterka. Eee, więc, więc czekam tutaj, jeżeli, jeżeli ogląda nas e, jakaś pani starsza, chociaż Marcela no, nie uważa się za starszą.
Naturalnie.
Marcela ma osiemdziesiąt lat w, w dowodzie, ale czuje się na osiemnaście lat. Ale jeżeli tutaj oglądają nasze, nas jakieś czytelniczki, które no, widzą w sobie podobieństwo do Marceli, no to ja proszę się odzywać, ja wykorzystam e, w kolejnej historii.
Ich doświadczenie życiowe.
Tak, doświadczenie opiszemy, będzie dedykacja i, i, i będzie po prostu książka oparta na faktach, no bo przypadek jest, jest, jest wymyślony, no to jest, to jest historia fikcyjna, to się nic, nic się nie wydarzyło.
Jest tam i druga babcia, babcia Fatima. Ta z kolei troszkę czaruje, w sensie kręci z ziołami. Czy to, co ona mówi na łamach tej książki na temat dobroczynnego działania różnych ziół, mikstur, jest prawdziwe? Możemy to stosować? Da nam to zdrowie, tak jak babcia Fatima uważa? Czy bierze pan za to odpowiedzialność, panie doktorze? <laughs>
<laughs> No nie biorę odpowiedzialności. Niestety, chciałbym bardzo, ale babcia, babcia Fatima no miesza. Ona jest stuprocentowo przekonana, że to wszystko działa, że te jej mikstury mm, działają na różne, różne problemy i, i problemy i są remedium. Ale rzeczywiście parę osób tam się przekonało, między innymi ksiądz Dionizy, jak mieszanki e, Fatimy działają. Nie biorę odpowiedzialności, więc tutaj trzeba by było skonsultować. Sporo jest przepisów w książce na, na różnego rodzaju mikstury, ale radzę państwu przekonsultować z lekarzem bądź farmaceutą, nie ufać babci Marceli. Nie, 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 nie.
No, no szkoda, no szkoda, bo ja tam chciałam paru popróbować, ale skoro, skoro nie, no to ostro, ostro.
Ostrożnie, ale z dużą ostrożnością.
Znaczy na pewno wino nie zaszkodzi, prawda? <laughs>
Wino nie, to nawet Marcela by powiedziała, że wino to można z butelki. Marcela tam nawet nie patyczkowała się u Fatimy, piła z gwinta wino.
Można. Tak jest. A czy Żyworódka, miejscowość, w której odby- to, toczy się akcja, istnieje naprawdę?
Mhm. Też nie istnieje. Ale ja powiem, zdradzę tutaj sekret, jak na tą żyworódkę trafiłem. Bo długo zastanawiałem się, pisząc książkę, jak nazwać to miasteczko, do którego wyślę moich bohaterów. I oglądałem program. Program śniadaniowy. Nie będę tutaj zdradzać tytułów, żeby, żeby, żeby nie, nie robić może promocji. Nie wiem, czy mogę. Czy mogę.
Może pan śmiało powiedzieć, pewnie, że tak.
<laughs> Nie oglądałem program śniadaniowy i akurat wypowiadała się pani o właściwościach żyworódki. Właściwościach leczniczych żyworódki. Więc ja sobie uruchomiłem tutaj moje półkule mózgowe i pomyślałem, idealnie pasuje do, jako miasteczko moich bohaterów, bo żyworódka, a moi bohaterowie też jadą, żeby się trochę odrodzić na nowo. Zaznać trochę, trochę spokoju. Czy mają ten spokój, no to tutaj trzeba by było podyskutować, ale jadą z takim zamiarem odrodzenia.
Przemyślenia e, swojego życia, troszeczkę spo, spojrzenia na swoje życie z dystansem. No i do tych babci się wybierają, a babcie tam, no niestety, e, na niekorzyść bohaterów e, robią bigos tej całej historii.
Robią bigos, robią czat. Szanowni Państwo, to absolutnie po prostu trzeba przeczytać. Natomiast ym, zastanawiam się jeszcze nad tym, bo wie pan co, humor to jest oczywiście prosta sprawa, ale i nieprosta w literaturze.
Mhm. Tak.
Każdy ma swoje poczucie humoru.
Mhm.
Jedni powiedzą, że, że żarty tego nie bawią, tamte bawią, to jest śmieszne, to już nie jest śmieszne. Jak to u pana było? Martwił się pan tym, czy pan nie przesadza, czy, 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 czy to trafi w gusta czytelników, czy po prostu pisał pan, co tam, jak panu w duszy grało?
Mhm. Powiem szczerze, że ja się na temat całej historii zacząłem martwić, jak ona już szła do druku.
Lepiej późno niż wcale, tak?
Tak. Dopóki ja miałem ją w Wordzie, w P D F-ie i tak sobie poprawiałem, coś tam zmieniałem, przychodziła redakcja e, wydawnicza, to ja tak, tak jak powiedziałem na wstępie, no nie brałem tego na poważnie, że, że to w ogóle ktoś tam będzie potem czytał. Ale jak wydawnictwo przysłało mi informację, że książka idzie już do druku, to ja wtedy sobie, sobie zacząłem myśleć. Ta Marcela mi zaczęła latać po prostu tutaj w głowie, jak ona zostanie przyjęta, jak ten Rysiek. Troszeczkę bałem się trochę o tą Marcelę. Czy, czy taka od, bardzo otwarta osoba, e, żywiołowa, e, nie bojąca się kompletnie życia.
Mhm.
Bałem się o nią, jak ona zostanie, zostanie przez czytelników przyjęta. E, natomiast o Ryśka, o Agatę, o Fatimę to już się, to już się w ogóle nie bałem, ale rzeczywiście trochę tam jest takich żartów w przypadku, które rzeczywiście już, już, już nie mogłem ich zmienić, bo już książka szła do druku, a wcześniej wydawało mi się, że, że one są w ogóle super. Oczywiście one są, mi się, mi się ta książka podoba, ja bym teraz nic w niej nie zmienił, natomiast wiem, że jest tam kilka takich żartów, opisu sytuacji, które no nie każdy tak weźmie z przymrużeniem oka. Czytelnicy mogą troszeczkę tam za poważnie potraktować. Natomiast ja cały czas uważam, że to jest, że to jest komedia i, i, i całą tą historię trzeba traktować z przymrużeniem oka, nie brać jej w ogóle na poważnie, śmiać się, bawić, heheszkować i, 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 i mieć fajny czas, mieć taką odtrutkę od takiej codzienności szarej.
Nie umiem sobie absolutnie wyobrazić, że ktoś miałby tę historię wziąć na poważnie. Um,
Chociaż, chociaż zdarzył mi się komentarz, że mm, pani mi napisała, że czytając y, początek książki, no miała wrażenie, że nie lubię, nie lubię kobiet.
O.
Natomiast no ja pani odpowiedziałem, że, że no to, to nie jest książka o tym, o tym, co ja lubię. To jest, to jest taka historia no mocno przerysowana, e, ale nawet nie wiem, nawet w sumie z, z panią nie dyskutowałem na temat, czemu, czemu ona, ona tak zrozumiała, ale rzeczywiście no gdzieś pomiędzy wierszami całej tej historii mm, no można kilka kwestii wziąć na poważnie i, i, i się do nich przyczepić. Natomiast ja cały czas tej historii bronię, że to Że to tak ma być, że to, to, ma, to ma bawić, to ma być przerysowane, to ma być, być karykaturą. I, i, I jak ktoś mi pisze, że zrobiłem karykaturę postaci, to ja bardzo się z tego cieszę.
No są one karykaturalne. Rzeczywiście, jak już mają jakąś cechę, to do sześcianu, nawet nie do kwadratu, spotęgowaną na, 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 na maksa.
Tak, spotęgowaną, tak.
No ale dzięki temu jest to po prostu zabawne. Nie mówiliśmy ani słowa, w gruncie rzeczy tu pan dobrze, że pan powiedział o Agacie, bo to jest druga główna bohaterka.
Agacie.
Ryśka żeśmy już troszkę skomplementowali <laughs> jego potencjał umysłowy.
Mhm.
No Agata właśnie jest tą osobą, która choć trochę w głowie ma poukładane, choć nie ma poukładane w życiu i nie ma poukładane z mężczyznami, to na pewno.
Tak. Mhm.
Nie wiem, dlaczego czytelniczka pana powiedziała, że nie lubi pan kobiet. Postać tej Agaty jest niezwykle pozytywnie, ciepło opisana, więc powiedziałabym, że doskonale wszedł pan w rolę kobiety, która ma wszystkiego dość w pewnym momencie, nawet pozornej kariery, bo powiedzmy, że jest aktorką, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy ta Agata przyszła do pana tak łatwo jak Rysiek, zaraz za Ryśkiem, czy jak to było, tak?
Tak, ja, popisa- ja napisałem dwa rozdziały Ryśka i brakowało mi kobiety w tej całej historii.
Mhm.
<laughs> Brakowało mi kobiety i pomyślałem, że, że trzeba jakąś stworzyć. No i tak powstała Agata. I też nie wiem, skąd, skąd ona się wzięła, że akurat sobie wymyśliłem, że, że to będzie aktorka. Jakoś tak wpadło. Dużo rzeczy pisząc mi po prostu tak wpada i ja sobie myślę, okej, fajnie, to ja to, to biorę do książki, wykorzystuję. I tak sobie, sobie, sobie ta, tą Agatę wymyśliłem. No ona ma poukładane, poukładane w głowie, ona, ona wie, czego chce. Tutaj no, rozstała się z serialem bojowo bardzo. Chociaż no, mogła tam na tym rynku show biznesowym zadziałać, ale Agata no, jest, jest pewna siebie. Jest pewna siebie, wie, czego chce, ee, ale no, babcie jej nie ułatwiają w żyworódce e, układania sobie, sobie życia tak, jak ona by chciała.
No cóż, umówmy się, że, że babcie mają po prostu inną wizję świata, tak?
Tak, no babcie mieszkają w Żyworódce, no moi bohaterowie przyjechali w Warsza- z Warszawy, a w Warszawie, no wiadomo, trochę inne życie niż, niż, yy, niż w miasteczku.
Biedna Agata nawet do Grycana nie mogła wyjść, prawda?
Nie mogła wyjść do Grycana, nie było w ogóle cukierni, po prostu jakaś chałka tylko w piekarni. No nie, no nic jej się tam nie, nie kleiło w tej Żyworódce. No ojejku, jeszcze te babcie, no współczu- współczułem jej pisząc. <laughs>
Dobrze, ale jakoś tam sobie wybrnęła z tego, należy powiedzieć. Lepiej, gorzej, jakoś.
Czy z happy endem, czy z happy endem?
Czy z happy endem. No tego to się państwo muszą dowiedzieć naturalnie. Co, co, do, do, do czego ta historia prowadzi. I, ale właśnie, jak już jesteśmy przy tym, do czego prowadzi historia, to czy ona będzie miała swoją kontynuację?
Mhm. Powiem tak.
Ja zakładając, wypuszczając przypadek w świat, nie zakładałem kontynuacji. Tak sobie wymyśliłem, że, że chciałbym, żeby każda moja, moja historia, która będzie spod mojej ręki wychodzić, była oddzielną historią, bo sam też nie czytam kontynuacji. To znaczy, jak widzę w księgarni, że są na przykład cztery książki i widzę, no, że to jest cykl, tom pierwszy, tom drugi, tom trzeci, i te historie są ze sobą powiązane, że trzeba znać pierwszą część, żeby, żeby, żeby czytać kolejne, no to nie, nie sięgam po takie książki w księgarni. Bo ja lubię sobie wziąć po prostu książkę, od razu przeczytać, odłożyć i, i zapamiętać, a, a nie bawić się w, w kontynuację. Więc no tak sobie, tak sobie wymyśliłem, że przypadek zakończę i, i finito, nic więcej nie będzie. Natomiast no tak babcie się przyjęły pozytywnie, babcia Marcela, babcia Fatima i, i dostaję tyle wiadomości, że one muszą wrócić. Nawet czytelniczki mi zagrażają, że obrażą się na mnie i po prostu nie będę mieć żadnych patronatów do książki nigdy więcej. Że po prostu muszę, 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 muszę o tych babciach historię napisać. No i będą, wracają w grudniu z premierą książki w styczniu, czyli będzie można książkę już w grudniu dostać, tworzę, więc tutaj od razu po wywiadzie jadę i, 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 i piszę tę historię.
To już kończymy, proszę państwa.
<laughs> Nie, ja się dopiero rozkręcam.
Żartowałam, żartowałam. <laughs> Dobra.
Więc, więc babcie wrócą, bo, bo myślę, że trzeba, ja jako autor no muszę na, na potrzeby czytelników reagować, więc, a mi się też one super pisały. I nawet teraz no, piszę je z ogromną radością. E, wrócą, natomiast nie będzie to jako tako kontynuacja przypadku. Ja tam nie będę wracał do, do, do wydarzeń związanych z Agatą, z Ryśkiem, czy z historią państwa Tarabanów opisanych w historii. E, tylko to będzie historia o babci Marceli i babci, Fatim, babcie, babci Fatimie. E, babcie wyjadą, no i, i, i będzie bardzo dużo rzeczy się działo. Bardzo dużo rzeczy.
Babcia Fatima da się namówić na wyjazd? Toż to będzie przy...
E,
coś niesamowitego.
nie wiem, czy mogę zdradzić, no babcia, babcia Fatima trochę, no nie spodziewając się, gdzie jedzie, wyjedzie.
No niech pan zdradzi trochę. No tego to już sobie w ogóle nie mogę wyobrazić.
Tak, więc, więc no tam się zadzieje od samego początku, e, ale świetnie się pisze. Myślę, że, że jak książka, mam deadline we wrześniu, więc, więc jeszcze, jeszcze trzy miesiące takiego intensywnego działania nad książką, ale, ale już jest mocno zarysowana i jak ja jeszcze to rozkręcę, to ja nie wiem, czy, <laughs> czy one wrócą, czy się z tego kryminału nie zrobi na sam koniec.
<laughs> Czy one żywe wrócą?
Chociaż no, kryminału nie zakładam, bo tak jak napisałem tutaj w biogramie w swojej książce, że gdybym ja zabrał się za napisanie kryminału, to już po pierwszym zdaniu wiadomo byłoby, kto zabił. <laughs> Więc, no ale nie, no fajnie, fajnie ten przypadek mi się napisał i, i no i kolejne historie i te babcie, no też cieszę się. I powiedziałem, że mi się napisał, bo, bo mi się te książki piszą. To znaczy ja pisząc, tworząc historię, książkę, czy nową książkę, która będzie miała premierę w, we wrześniu, No jakoś tak po prostu mi to przychodzi, że ja sobie siadam, bo ja wiem, że gdybym ja się napinał na to pisanie i tak cisnął, że ojejku, muszę coś napisać, to, to te historie chyba by nie były takie fajne.
Mhm.
Ja mam ogromną zabawę z tego pisania, no mam nadzieję, że tak będzie, będzie cały czas, e, ale bawię się, naprawdę to ten przypadek jest, jest efektem e, no, mojej zabawy w Wordzie. <laughs>
Zabawa w Wordzie. Przypadek nie sądzę.
Przypadek nie sądzę.
Ja dziękuję panu serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.
Państwa zachęcam do sięgnięcia po przypadek. Zwłaszcza jeśli mają państwo gorszy okres w życiu i potrzebują państwo naprawdę po prostu pośmiać się, to się państwo pośmieją. No chyba że jesteście strasznymi smutasami. Wtedy nie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.